I Kalifornia! Magia, magia! To czysta magia! Hejołka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień, ponieważ będę spełniała, no smutny też, bo jestem tutaj z Patrykiem w ogóle. I jedziemy do Warszawy. Patryk kochany stwierdził, że mnie zawiezie. Mówiłam, żeby mnie nie zawoził, bo ja wiem, że to pożegnanie w tej Warszawie będzie najgorszym pożegnaniem na świecie. Jak będziemy musieli się w ogóle, wiesz, rozstać, że tak powiem, w tym lotnisku, bo niestety Patryk ze mną nie leci. Ale właśnie, bo wam nie powiedziałam, co ja dzisiaj robię. Spełniam jedno ze swoich największych marzeń, a mianowicie lecę do Stanów! Czajcie to? Nie sądziłam, że w wieku osiemnastu lat spełnię to marzenie. Sądziłam, że może, nie wiem, w wieku dwudziestu pięciu, dwudziestu ośmiu, a tutaj coś takiego, wow! Ja się mega cieszę, jadę oczywiście z kursami językowymi E F. Jeżeli wy jesteście zainteresowani, zostawiam wam link w opisie do katalogów E F. Możecie tam sobie za darmo zamówić katalog i tam będziecie mieli wszystkie ich wyjazdy, ceny, jakie są miejsca, jest ich naprawdę dużo na świecie. I na lotnisku widzę się z Zuzią, z którą również byłam na Malcie, także będziemy lecieć razem, ale nie powiedziałam w sumie dokładnie gdzie, bo do Stanów, a Stany są ogromne, a chodzi tutaj głównie o Kalifornię, a dokładniej San Diego. No a wiadomo, San Diego jest blisko Los Angeles, Hollywood, San Francisco też jest niedaleko. Ja myślę, że to wszystko sobie pozwiedzamy, mam przynajmniej taką nadzieję. Z jednej strony się mega cieszę, ale z drugiej strony też jest mi smutno, że musimy się rozstać naprawdę, bo teraz z Patrykiem się tak związaliśmy. Dosłownie przez ten tydzień moich wakacji, bo wiecie, napisałam matury, miałam tydzień przerwy i teraz jest ten wyjazd. I przez ten tydzień przerwy spotykaliśmy się dosłownie codziennie. Widzieliśmy się praktycznie od rana do wieczora. Myślę, że jakoś dam radę, już z Patrykiem mamy układ. To zrobi lepszą formę w trzy tygodnie. Jak się spotkamy, to ocenimy, no bo teraz mniej więcej wiemy, jak wyglądamy. Ja mam w planach zrobić sześciopak i Patryk to samo.
Zobaczysz mnie na lotnisku z sześciopakiem piw, to znaczy, że nie mam sześciopaku na brzuchu.
<laughs> No, ale lecimy na lotnisko, także teraz was zapraszam do naszego karaoke, bo tak to zawsze jest, jak jedziemy samochodem, więc zapraszam.
Coś ci leży na sercu, to chyba jest moja ręka.
Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars.
Three, six,
Moi drodzy, jesteśmy! Kurde, felek. Stresuję się trochę, bo to będzie pierwszy mój taki długi lot. Będziemy lecieć łącznie trzynaście chyba godzin? I jeszcze będziemy mieć przesiadkę we Frankfurcie.
Ko?
I zaraz się spotykam z Zuzią. Zuzia już jest w środku, co mnie zdziwiło, bo Zuzia jeszcze w trakcie drogi zapomniała telefonu i musiała wracać, bo jechałyśmy na dwa samochody.
Ale ja jechałem przepisowo.
Tak, Patryk <laughs> jechał przepisowo, co jest rzadkością. Nie, nie, to żarciki wiadomo, ale generalnie nie wiem, jakim cudem Zuzia była pierwsza. No i ona już chyba się odprawiła nawet, także lecimy do niej.
Hejołka widzowie!
A, lecimy! Znaczy nie lecimy jeszcze, ale zaraz będziemy lecieć.
No, słuchajcie widzowie, W W A Warszawa.
Jesteśmy, proszę bardzo. Siedzimy obok siebie, więc to już jest duży plus. Pan nam załatwił. Zuzia przegadała pana, więc się udało. Także zaraz będziemy przechodzić przez bramki i będę musiała się pożegnać z Patrykiem. Ale będzie dobrze, za trzy tygodnie się zobaczymy. Z nową formą. <laughs> Coś czuję, że ta moja forma to będą same fast foody. Tak jest bardzo ważne.
O co się zakładamy?
No właśnie, bo nie powiedzieliśmy o co.
Oddasz w naturze.
<laughs> Patryk!
Family friendly content, widzowie.
No chodzi, że w naturze jakiegoś kwiatka, wiesz, o co chodzi, nie?
Nie, ale możemy o stówę się założyć.
Dacie.
Kto będzie miał lepszą formę?
Kuźwa, ja więcej przez ten miesiąc na odżywki wyrąbię.
<laughs> To o co? O wiem, że ktoś stawia komuś wyjazd do innego miasta. Na przykład na weekend.
Dobra.
Czekajcie, czekajcie, trzeba przeciąć.
Dan, dan, dan.
Żegnajcie się, proszę, słodkie pożegnanie.
Nara, stara.
Nie wiem, jak to się wyłącza.
Pożegnałam się już z Patrykiem i to było najsmutniejsze pożegnanie w moim życiu chyba, serio. A dobra, trzy tygodnie to nie jest jakoś super dużo, więc dam radę, dam radę. Szybkie zakupki, moi drodzy. Kupiłam sobie krem z S P F dwadzieścia pięć, bo nie wzięłam żadnego. A Zuzia, powiedz, pochwal się, co ty kupiłaś, co masz w swoim plecaku? Co ci tak brzęczy, Zuzia?
Family friendly content, z tego co słyszałam.
Co ci tak brzęczy w plecaku?
W tamte wakacje była taka jakby promocja, coś takiego, taka limitowana edycja pewnej wódki.
Po prostu soczku pewnej.
No i słuchajcie, ja mam takich przyjaciół, którzy bardzo je uwielbiają, a one są już nigdzie w Polsce niedostępne.
<laughs>
No i im, no kupiłam, kupiłam im.
A jasne, zobaczymy, co będzie w San Diego. Będę nagrywać, będę wszystko relacjonować. My już siedzimy w samolocie. Patrzcie na to, będziemy jechać pociągiem do naszego gate'u, gdzie będziemy miały odprawę, więc w ogóle pierwszy raz się z czymś takim spotykam, także mega śmieszne. No a pierwszy lot przeżyłyśmy, jak widać żyjemy, także git. Teraz nas czeka drugi, tylko że ten gorszy. Dostaliśmy właśnie jedzonko i jest taki makaronik na ciepło. To jakaś sałateczka, sosik pomidorowy do sałateczki, jakieś serki, masło, bułeczka i najlepsze, czyli czekoladowe ciasto, jej! No i Zuzia ma to samo. Już wcinam. Dobra? <laughs> Gramy sobie w giereczki. Zobaczcie, jaki mam wysoki level. Zuzia też. <laughs> Jaka pozycja w ogóle. Wygodnie ci? <laughs> Już się siedzi tyle godzin w samolocie, to ciężko jest znaleźć jakąś odpowiednią pozycję.
Dupa boli.
Damy radę.
Już nigdy nie będę narzekać, że mnie nogi bolą.
Ja lecę dalej grać. Muszę pobić Zuzię. Znaczy już pobiłam. Ale dobra. To jest walka, to jest rywalizacja. Dobra, szybko, widzowie, nara. Została nam jeszcze chyba jakaś godzinka drogi z tego Las Vegas do San Diego. Trzymajcie kciuki, żeby to szybko minęło, bo mój tyłek już dosłownie umiera. O Jezus Maria. Jak prawdziwi Polacy powinniśmy zacząć bić brawa.
Liebe Gäste, willkommen auf
No. Wow, dzięki. Smacznego i do dna. Nasz samolot, nim właśnie leciałyśmy, jest ogromny, serio. Pierwszy raz takim gigantycznym samolotem leciałam. My już jesteśmy w kampusie. Jestem jakaś taka dziwnie niewyspana. Niby przespałam dużą część naszej drogi, bo leciałyśmy dwanaście godzin. Nawet łącznie z przesiadkami wyszło to trochę dłużej, bo mieliśmy jedną przesiadkę w Monachium i właśnie ona trwała dwie godzinki. Ale no finalnie już jesteśmy i mamy pokój z dwoma dziewczynami, nie poznałyśmy jeszcze ich, bo no byłyśmy w tym pokoju już, już teraz trzeci raz weszłyśmy do niego, bo byłyśmy jeszcze się przejść po mieście, żeby zobaczyć mniej więcej okolice, jak to wszystko wygląda. Akurat trafiliśmy na taki dzień, gdzie nie ma jakoś super ładnej pogody. Jadłyśmy sobie jeszcze fryteczki i tortilkę, bo tutaj mamy też na dole po prostu taką stołówkę, na której też mamy właśnie wydawane śniadania, obiady, kolacje, także w sumie spoko jest to zorganizowane. Pokazałabym wam mniej więcej pokój, ale jest tutaj trochę bałagan, bo dziewczyny, które tutaj mieszkają, nie wiem, bo jeszcze ich nie poznałyśmy, tak jak wspomniałam, ale no obstawiamy, że raczej są tutaj na tym kursie już trochę dłużej, bo nawet widać, jak tam mają książki, to jedna ma poziom C dwa trzy, czyli taki mega, mega wysoki, naprawdę ona musi być bardzo dobra z angielskiego.
Ta książka jest pod egzamin, a żeby przyjechać jakby z I F-em na zdanie egzaminu, no to tam trzeba na chyba sześć miesięcy co najmniej przyjechać, żeby w sensie ukończyć egzamin i ukończyć kurs do egzaminu i egzamin, jakby o.
A druga to nie wiem, bo w sumie tak ciężko stwierdzić, bo nie ma tutaj rozłożonych rzeczy.
Nie, po prostu.
Tak na szybko. Walizka Zuzi, walizka moja, zaraz się będziemy rozpakowywać. Tu jest szafa Zuzi, a tutaj jest moja, bo właśnie te dwie były wolne, więc tak sobie zrobiłyśmy, bo tutaj ja jakby mam swoje łóżko, a tutaj ma swoje łóżko Zuzia, w sensie te wyżej. Co masz taką minę? No muszę pokazać, bo to jest vlog, a ja we vlogu pokazuję wszystko, może to nie jest idealnie. No co robisz takie oczy, weź?
Chcesz to pokazać, przestań!
Ale to nie są nasze rzeczy.
Przestań!
Ale dziewczyny i tak nas nie znają chyba, więc...
No i co z tego, a jak obejrzą twój film, to potem będzie, że o, pokazujesz ich syf, no przestań.
Zastanawia mnie bardzo, co robi ten napis baby na ścianie, w sensie, nie wiem. Możliwe, że będziemy mieli jeszcze tutaj jednego towarzysza małego. <laughs> Tak to wygląda. A te muzyczki, które tam są, to jest po prostu jego takie mini kino i oni tam oglądają sobie jakiś film, bo też tam na chwilę weszłyśmy zobaczyć. No w ogóle wam tak nie nagrałam w sumie, ale jakoś tak czułam się tak trochę nieswojo w momencie, gdy wiecie, za bardzo też nie wiemy, z kim jesteśmy w pokoju, bo tych dziewczyn jeszcze nie ma i też tak nowa okolica i wszystko, więc stwierdziłam, że najpierw sobie ogarniemy to same i najwyżej jutro wam coś więcej pokażę. Jak tu jest śliczniacko, aż wam nagram. Palemki, proszę bardzo. Elegancko, no trzeba przyznać. A tutaj są nasi towarzysze podróży, których dzisiaj poznałyśmy z Zuzanną, Ewelinę, Julkę, Agatę i Bartka. No i lecimy teraz na plażę. Wczoraj za wiele się do was nie odzywałam, jeżeli chodzi o mój dzień, ale to dlatego, bo sobie poznałam nowych znajomych i tak wiecie, też nie chciałam przy nich nagrywać, dopóki ich tak lepiej bliżej nie poznam. Dlatego możecie tutaj zobaczyć takie krótkie urywki. Mniej więcej byliśmy w In-N-Outie, czyli na jedzonku i w sumie sobie chodziliśmy głównie po mieście, śpiewaliśmy piosenki, robiliśmy sobie foteczki. Dotknęliśmy Pacyfiku pierwszy raz w życiu. Moi drodzy, pierwsze dotknięcie Pacyfiku zaliczone! Jej! <laughs> Także się bardzo cieszę, że miałam taką okazję i, i na pewno jeszcze pojedziemy na plażę, bo to jest w sumie tak, taka fajna podróż, a fajnie się siedziało, gadało, rozkminiało. Spotkałyśmy też jakichś ludzi z jakimś ogniskiem. Ja nie wiem, co to w ogóle było. Ale dziewczyny z naszego pokoju właśnie mówiły, że często tutaj są organizowane różne takie imprezy na plaży z ogniem, o ile dobrze zrozumiałam. Przeszliśmy teraz tak po lekcjach na szybkie zakupki, zaraz zresztą wam opowiem, jak było na pierwszych lekcjach, ale patrzcie, ile to jest fajnych sklepów. Proszę bardzo, Gucci, tutaj Dior, Louis Vuitton, to jest bardzo fajne, City Kicks, tam są takie właśnie Danki, Jordanki, <laughs> Yeezy, coś ten, porobiłam foteczki, bo już moi znajomi mi pisali: Paula, jak znajdziesz w dobrej cenie Yeezy, to pisz. Także już porobiłam wam foty, moi drodzy. I może nam się uda jeszcze dzisiaj złapać zachód słońca. Pojedziemy sobie autkiem właśnie ze znajomymi Bartka, który teraz gada przez telefon. Możesz pomachać. <laughs> Dokładnie tak. A Zuzia gdzieś poleciała i po prostu złapał ją szok zakupowy i nie wiem, gdzie ona jest. Czajcie, to jedziemy Teslą, ale kozacko. Jedziemy na plażę. Wow, jak pięknie, beautiful! Wow, beautiful.
Wow, so nice!
To tak bardzo nie oddaję, naprawdę.
No, wow.
But, but,
Kolegom z Austrii właśnie wpisujemy California White'a do posłuchania.
yeah.
Idealnie pasuje. O wow!
This is like uh, this is the most popular po- uh, Polish summer song every year from for about four years.
Oh my beautiful building! Wow! Volume up! Volume up! Volume up! Zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i...
Kalifornia!
Proszę bardzo, weszliśmy sobie właśnie do Ralphsa. Powiem wam szczerze, że ceny warzyw i owoców są naprawdę dość spore, w sensie o wiele większe niż w Polsce. Wiecie, to wszystko razy cztery przecinek trzysta siedemdziesiąt, w sensie trzydzieści siedem w sumie. No więc no jest dość dużo, jeżeli chodzi o ceny, ale wiecie, też w sumie Stany nie mają jakby swoich owoców, tylko zazwyczaj ściągają je z Europy i tak dalej, dlatego też być może właśnie te ceny są takie duże, bo jeszcze dodatkowo trzeba na to naliczyć transport. To są jakieś sałateczki.
Ale jednak nie wygląda tak super jak...
Uuu, jakie tortilki fajne.
Nie, to jakaś sałatka, co... Fuj.
Myślałam, że jarzynowa, ale to tylko w Polsce takie mamy pyszności, niestety.
To chyba jest nawet to burrito, co mieliśmy na lekcji dzisiaj.
Tak, bo każdy ma jakby różną tematykę. Na przykład Bartek miał o żywieniu, zdrowym i niezdrowym na Zoomie.
A no tak, tak.
Miałeś Zooma w samochodzie, w sensie po prostu pani sobie gadała w tle, a Bartek prowadził samochód. Nawet nie słyszeliśmy, co ona tam gada. A my z Zuzią mieliśmy jedną lekcję i mieliśmy o kulturze, też w sumie o jedzeniu. Z tym, że po prostu takie, wiecie, kalifornijskie, na przykład burrito albo Ladies Brunch. Patrzcie, to na przykład jest taki warzywny zestaw. Jakieś tutaj por, marcheweczka, kalafiorek. Sześć dych tak naprawdę, takie szybkie przeliczenie, od to jakieś serki. No, u nas w Polsce akurat pod względem tego jest o wiele taniej, aczkolwiek jeżeli chodzi o chipsy, to tutaj jak kupujecie małą paczkę, to macie wypełnioną ją do samego, do samej góry. Nawet jak kupujecie dużą, to i tak macie do samiutkiej góry ją wypełnioną. Jest taka ciężka, że aż dziwnie to wygląda.
Ej, kupmy Jeff.
Typowo płatki w kartonowych opakowaniach. No jest tego tutaj dosłownie masa. O, patrzcie, Reese's! Ja bym to poprzywoziła do... <gasps> Te jeszcze wyglądają lepiej. Ja bym to poprzywoziła do Polski, no ale gdzie ja to zapakuję? No to właśnie jest ten mój problem odwieczny. I powiem wam, że ostatnio na śniadanie mieliśmy takie malutkie paczuszki i można sobie było wziąć właśnie tych płatków i takie pyszne są. O Jezu, to są te takie polewy czekoladowe. No super, to są takie fajne rzeczy. Tu na przykład Pop-Tart, Tarts? Pop-Tarts? Tak to się chyba też mówi. No jest masa tych smaków, tego wyboru w ogóle tutaj. Ej, nie wiem, czy kojarzycie z TikToka. Ja szczerze nie kojarzę, ale Bartek mówi, więc wierzę, że są takie soczki i jak się ugryzie opakowanie od nich, bo to jest sok jabłkowy po prostu, jak się ugryzie od nich opakowanie, to podobno brzmi to jak prawdziwe jabłko.
To było ze, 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 to było ze dwa lata temu.
I sprawdzone info, to jest prawda, nie pytajcie skąd wiemy, nie wnikajmy w ten fakt. <laughs> Nikt nic nie widział, nikt nic nie wiedział, ale faktycznie tak brzmi.
Ja dalej w to nie dowierzę, że to zrobiłeś.
Tak wyglądają korytarze. Mamy pokój czterysta pięć.
Tutaj mamy taki pokój spotkań, tutaj możemy sobie zrobić jedzonko.
Pokój spotka.
Na przykład tutaj na tej kanapie ogarnialiśmy nasz wyjazd do Los Angeles. Wołaj windę. Let's go, let's go.
Wow, winda. I teraz, moi drodzy, tutaj mamy numerki od jeden do dziesięciu.
Pim, pim, pim.
My klikamy jeden, bo zjeżdżamy na sam dół. A na samej dziesiątce są najlepsze widoki i Bartek tam kiedyś miał pokój, czy tam na dziewiątce. I tam naprawdę jest ładnie. No mamy czwórkę, ale w sumie z drugiej strony czwórka jest spoko, bo jak zaczynamy lekcję, bo mamy też połączoną, połączony kampus ze szkołą i jak na przykład kończymy lekcję, to nagle wszyscy ludzie się zbiegają do tej windy i ka- zatrzymują się na każdym piętrze, dlatego będąc na dziesiątce to też jest trochę niewygodne w momencie, gdy, wiecie, nie da się dojechać do pokoju, tylko trzeba czekać dwadzieścia minut.
Było fajnie. No i słuchajcie, tutaj mamy activities desk. Od razu jak się wychodzi z Z Wind to jest po prostu tutaj możecie kupić wszystkie aktywności, właśnie jakieś takie wyjazdy do Las Vegas.
Windy. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, każdy dostaje taki plan. No i tu są porozpisywane wycieczki akurat na czerwiec.
Patrzcie, co nas omija. Tyle wycieczek.
No, do tego San Francisco bym chciała pojechać, ale no niestety nas nie obejmuje ta wycieczka, no ale może ktoś, kto będzie jechał akurat na kurs, będzie chciał skorzystać. No, tutaj też można kupić jakieś, jakieś akcesoria z I F A, no ale to tam możemy iść dalej. Tutaj też się możecie się zapytać o wszelkie informacje, do, do, jeżeli chodzi o internet, o jakieś, wiecie, problemy. Tutaj mamy taką kawiarenkę, można sobie tutaj kupić jakieś jedzonko, picie, przekąski.
Tylko pamiętajcie, że jest tu tylko płatność kartą.
No, ja już się na tym przejechałam, także uważajcie.
Czekała Paulina dwadzieścia minut, a potem pani powiedziała, że płatność tylko kartą.
To było okropne, tak, bo taka byłam śpiewna, miałam taką ochotę na kawę, ale no niestety.
Tu jest główne wejście.
Tak, jest główne wejście, jest security, tam są jakieś ofisy, tam tam korytarzyku.
O tu. Tutaj się rejestrujecie.
Tak, tutaj się rejestrujemy, jest recepcja, możemy się dopytać o wszelkie jakieś dodatkowe informacje. Tutaj jest miejsce, żeby sobie odpocząć. I tam są ludzie, którzy przychodzą z palarni.
Tam się właśnie wchodzi. Tu jest nasz kampus.
Jest parking, bardzo dużo osób wypożycza tutaj samochody, więc...
Tak, my też wypożyczałyśmy, także polecanko.
Tak, my, my dwa razy, bo mój... Tutaj za tą ścianą jest... A nie, nie za tą ścianą, to tam dalej jest jedzonko. Ale tutaj też można sobie wyjść na jedzonko. Zaraz zresztą wam pokażę strefę z jedzonkiem, bo mamy śniadania i obiad do kolacji i też można sobie dokupić dodatkowo lunch.
Śniadanko tutaj jemy.
No dokładnie.
Zobaczcie, jak to fajnie amerykańsko wygląda.
Tak, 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 tak. I tutaj jest jeszcze miejsce, żeby sobie pograć w siatkówkę.
Zaprezentuję wam.
Zaprezentuję wam, Zuzia, jakie my śniadanka. Tak odwrócone do stołu jesteś jedząc śniadanka. Uuuu. O, proszę bardzo, tak przykładowo wygląda sala, ale w ogóle nigdy nie miałam w tej sali, ładnie wygląda.
Zostaje takie Nie, bo to jest sala, na której po przyjeździe byliśmy, gdzie się dostaje ten...
Nie, nie byliśmy w tej, byliśmy w innej.
No byliśmy tu obok, ale one są łączone.
A.
Kiedy przyjeżdża dużo ludzi, to tutaj, wiecie, wszyscy mają naraz jakby.
Taką, taki, takie spotkania organizacyjne.
Tak, gdzie właśnie mówi się o tym, jak to wygląda, że trzeba mieć na przykład osiemdziesiąt procent frekwencji, żeby dostać certyfikat.
A certyfikat jest bardzo ważny na przykład, żeby móc sobie go wpisać w C V, albo jak chcecie się dostać do jakiejś lepszej szkoły, żeby go gdzieś tam też e, zaaplikować, że tak powiem.
Na przykład.
O, tutaj na przykład mamy basen, którego za bardzo nie widać, ale ja na tym basenie się spaliłam, dlatego nienawidzę już tego miejsca.
Na którym się spaliła Paulinka. Jak go piłem.
Trzeba odklikać kartę, która na przykład dzisiaj nie działa.
No really? Musimy naokoło?
No musimy. Tutaj mamy stoliczki, żeby sobie zjeść śniadanko, obiadek, kolacyjkę, whatever. Tutaj jest kuchnia, podchodzimy sobie, bierzemy tackę i po prostu wybieramy, co chcemy. Trochę jak w amerykańskich filmach. I powiem wam szczerze, że to ma faktycznie taki klimat. Tutaj zazwyczaj są jakieś owocki, warzywka, jedzonko na ciepło przy tych ladach, gdzie są właśnie te piece. Tam jest pićko. Co do jedzenia to jest dość duży wybór, aczkolwiek to jedzenie się cały czas powtarza.
Wow. Wow, specjalnie dla mnie zapalili. Chyba to po prostu jest na czujnik. Tam było jedzonko, tam było wyjście główne i tutaj przechodzimy do miejsca, gdzie mamy po prostu lekcje, gdzie są nasze klasy. No i jak wiecie, ja teraz jestem, jak jest już późno, więc automatycznie po prostu nikt teraz w tym momencie lekcji nie ma, bo jest już po północy. Właśnie teraz Zuzia mnie uświadomiła, że każda klasa ma jakby swoją nazwę i tu akurat mamy Balboa Park, <laughs> a tu na przykład mamy Bankers Hills? Hill? Jeszcze pójdziemy tak szybko na górę sprintem. O, tutaj chyba są te miejsca, gdzie można wypłacić pieniądze i kupić kartę do, do pralni, bo mamy też tutaj pralnię, więc to też jest spoko sprawa. Ej, ktoś tam coś się uczy.
Bo tam jest, moi mili, quiet room. Gdy my przeszkadzamy wam w pracy, tak jak Matiasowi i Jeffowi.
Przeszkadzałyśmy my z Zuzią.
Tak, niestety oni biedni sobie pracowali, a my no cóż, dosiadłyśmy się im.
O, patrzcie, tam jest.
Że udali się dokładnie tam, żeby, wiecie, sobie odpocząć cichutko i popracować, bo no my się nie zachowywałyśmy dobrze
Mieć ciszę i spokój. Odpowiednio do nadanej sytuacji.
do ich pracy.
Możemy teraz wam pokazać nasze klasy, bo mamy zazwyczaj w tych samych klasach.
Classroomy.
Tu jest na przykład klasa, w której się pisze progress test albo w ogóle jakiekolwiek testy.
Boże, kochani, słuchajcie, przyjechałam tutaj pierwszy dzień, pierwsza lekcja i wiecie co? Tutaj pisałam progress test. Mój progres wyniósł zero.
Jej! Otwieramy drzwi. Dun, dun, dun. Trochę creepy, co? <laughs> Idziemy czy nie?
Dobra.
O Jezus Maria. <gasps> Jezus Maria. Czy ja mam w tej sali? North Park. Yes, yes. I tutaj tak wygląda. Taka zwykła, najzwyklejsza sala. Mamy dużo okien, więc to mi się bardzo podoba. A ty masz w której sali? Ty masz niedaleko mnie, co nie?
Zapraszam.
O, tutaj jest jeszcze taki pokój. Patrzcie, z kanapami.
Tak, nas tutaj, nasz nauczyciel Adam nas tutaj zamknął na naszą debatę, także dokładnie tutaj byliśmy zamknięci na klucz, nie mogliśmy wyjść, dopóki nie uzgodniliśmy wszystkiego.
Nawet go, na niego wcześniej nie zwróciłam uwagi. No.
A tutaj jest moja La Jolla chyba to się czyta.
Wy macie... Nie wiem w sumie.
W każdym razie tutaj właśnie mam lekcję za sześć godzin.
Ej, proszę bardzo, elegancko.
Czasem. Ała, siło.
Dostaliśmy, dostałyśmy w zasadzie identyfikator. Oczywiście nasze twarze zostały rozciągnięte i wyglądamy trochę jak orki z Majorki. <laughs> Ale jesteśmy w San Diego, więc no i niestety musimy się dostosować do klimatu. I ta karta po prostu sprawia, że możemy wejść do kampusu, możemy odklikać się w pokoju, bo pokoje też są na karty. No i w zasadzie tyle. I też jest I D.
I krótko mówiąc, jeżeli zgubicie ją, tak jak Paulina pierwszego dnia.
To płacicie dwadzieścia dolców.
Zrobiła sobie pranie w moim płynie do ciała, rozumiecie?
<gasps> No, bo nie miałam żadnej, no nie, jak to się mówi, płynu do prania po prostu.
Tutaj jest tutaj.
No a to dziewczyna ma. Co mam jej zabrać?
Trzeba było poprosić.
No ona śpi.
Jakoś
To jest to, przepraszam, nie było jej widać.
światło po prostu jej świeci, jak dziewczyna zaśpi.
To nara, nara stara, po prostu nara. Kolejny dzień vloga, widzowie.
Odkryliśmy nowe miejsce, <laughs> mianowicie kuchnię, patrzcie.
Kuchnię. Fajnie.
Proszę bardzo, kuchnia. A tam jest ping-pong i siłka. Możemy iść, ale tam jest trochę przypał, bo dużo ludzi. Tu jest kolejna kuchnia. Uuu, kurde, Felek, jakieś nowe miejsce teraz odkrywamy. Zapal światło. Fajnie.
Yep, nice.
Nice, nice. Super, odkrywamy nowe pomieszczenia.
Tutaj mamy bilarda, możemy sobie zagrać bilarda. Tutaj jest siłownia, jeżeli ktoś z was byłby fitnessierą. Tutaj jest ping-pong. Tu mamy nawet piłkarzyki, moi mili, no zobaczcie.
Siłownię dalej.
Ale pamiętajcie, przyjeżdżacie tutaj odpocząć na wakacje. Po co wam siłownia?
No sport, pamiętajcie, sport to zdrowie.
Re reset. Reset jest ważniejszy niż jakieś głupie fitnessowe numery. Ludzie, moi mili, jak jedziecie na taki kursik, czy, czy w ogóle na wakacje, kursik, no to chyba jedziecie odpocząć, nie?
Kursik.
A nie kurczę ćwiczyć. Ćwiczyć będziecie z powrotem w domu. Ma.